Zadania z informatora o egzaminie maturalnym z matematyki jako przedmiotu obowiązkowego, poziom podstawowy i jest to informator z zadaniami obowiązującymi od roku szkolnego 2024-2025. Zadanie pierwsze. Wszystkie zadania z tego informatora będą połączone w playlistę i link do playlisty znajduje się w komentarzu. Zadanie pierwsze. Dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź pośród podanych. Wartość wyrażenia jest równa. 2024 podzielone przez, no i tutaj mam odejmowanie, no właściwie na nie będzie potrzebny, bo odejmę 1 odjąć 1, 20, 2025. To jest 2025, 2025 minus 1, 2025, czyli 2024, 2025 odjąć. Tutaj jest 1 odjąć, czyli tak, 1 jak zamieni na ułamek o mianowniku 2024, to mam 2024, 2024. Odjąć 2025 2024 daje mi w wyniku minus 1 przez 2024 podzielone przez 1 przez 2024. Podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli odwrotność ułamka to jest 2025 przez 2024, minus i minus daje plus. 1 przez 2024 razy 2024 przez 1. No i teraz mogę skrócić. To skracam z tym i to 2024 skracam z tym, czyli w wyniku otrzymuję 2025 to z tego pierwszego skracania i z drugiego skracania plus 1, czyli 2026 do zaznaczania do zaznaczenia. Odpowiedź D. I zadanie drugie. Pensja Pana X jest o 50% wyższa od średniej krajowej. No to przez S oznaczę sobie pensję równą średniej krajowej. To w takim razie, jeżeli jest o 50% większa, to mam 1,5S to jest y, pensja y, pana X, a pensja pana Y jest o 40% mniejsza, czyli o 40 to jest 0,6 średniej krajowej to jest y, pensja pana Y pensja pana X jest wyższa od pensji pana Y o ile procent pensji pana Y no to w takim razie policzę to z proporcji 0,6 to jest 100% to jest pensja pana Y pensja pana X jest większa o 0,9 Po 1,5 pensji i 0,6 czyli o 0,9 i to jest jakieś K no, i proporcja mnożę na krzyż, czyli 0,9s razy 100% jest równe k razy 0,6s. Czyli k jest równe 0,9s razy 100% przez 0,6s. S mogę skrócić. 0,9 podzielone przez 0,6 to jest inaczej po pomnożeniu przez 10. 9 przez 6, 9 przez 6 to jest 3 drugie, razy 100%. To mogę skrócić, czyli jest 150%. Czyli odpowiedź C. No i teraz pensja pana Y jest niższa od pensji pana X. Czyli pensja pana X, czyli to 1,5S, to jest 100%, a to o ile jest mniej, czyli o 0,9S, to jest K%. No i znowu mnożę na krzyż, czyli 1,5S razy K równa się 0,9S razy 100%, czyli K jest równe 0,9S razy 100% przez 1,5s. S mogę skrócić, czyli mam tak 9 przez 15, to pomnożyłem licznik i mianownik razy 10, razy 100%, no i to mogę skrócić przez 3, czyli mam 3 i 5, 5 i 100 mogę skrócić, czyli jest 60% czyli odpowiedź e. Zadanie jest za dwa punkty, czyli dwie poprawnie zaznaczone odpowiedzi dają dwa punkty. Zadanie trzecie, zadanie dowodowe za dwa punkty. Udowodni, że dla każdej liczby całkowitej n, czyli n należy do zbioru liczb całkowitych. Liczba 3n plus 5 do kwadratu plus 11 do kwadratu minus 8 przy dzieleniu przez 5 daje resztę 2. 3n plus 5 do kwadratu plus 11n do kwadratu minus 18 wzór stuconego mnożenia a kwadrat dodać 2ab, czyli 2 razy 3n razy 5. 2 razy 3 jest 6, razy 5 to jest 30, plus 5 do kwadratu, dodać 11n kwadrat, podjąć 18, czyli 20n kwadrat, dodać 30n i dodać 17. Mam mieć resztę 2, czyli sobie to, to, to 2 na końcu do, zapiszeć, otrzymując je w ten sposób, że rozłożę 15, 17 na 15 plus 2, i z tych pierwszych trzech mogę wyłączyć 5 przed nawias, to jest 4n kwadrat plus 30n plus wyłączyłem, czyli plus 6n i plus 3 i plus 2. Jeżeli n jest liczbą całkowitą, to to jest jakaś liczba k należąca do całkowitych 4 n plus 6 plus 3, czyli to jest równe 5k plus 2. 5k jest podzielne przez 5, ale jeszcze mam plus 2 i to 2 dodane to jest reszta z dzielenia, czyli jeżeli udało mi się wyrażenie zapisać jako 5 razy liczba całkowita plus 2, to oznacza tyle, że to wyrażenie przy dzieleniu przez 5 daje resztę 2 co należało wykazać.